Cześć wszystkim, z tej strony Radek Chodkowski, humanista na giełdzie. Witam Was serdecznie w kolejnym technicznym poniedziałku. Jak co tydzień przeanalizujemy sobie dziesięć spółek wybranych przez Was. Zobaczymy, co tam ciekawego widać na wykresach, a być może nic nie widać, bo takie spółki też dzisiaj będą, że, że trudno coś o nich konkretnego technicznie powiedzieć. Przypomnę krótko, że żeby Wasza spółka znalazła się w takim zestawieniu, musicie zaproponować ją w komentarzu pod tym nagraniem. Jeżeli spółka już się znajduje, jeżeli oczywiście można zgłosić kilka spółek, prawda? Jeżeli jakaś spółka już się znajduje, dajecie jej po prostu łapkę w górę, wtedy ja wiem, że więcej niż jedna osoba głosuje za daną spółką. No i raz w tygodniu, w ciągu weekendu takie właśnie głosy zbieram, analizuję te wybrane dziesięć spółek i w poniedziałek, czasami we wtorek to nagranie się ukazuje. Więc myślę, że już możemy powoli działać, powoli przystępować do analizy. Partnerem dzisiejszego nagrania jest serwis StockWatch kropka p l, z którego jak widzicie ja sam korzystam już od ponad dziesięciu lat i który to serwis wspomaga mój proces inwestycyjny zarówno od strony technicznej, jak i od strony fundamentalnej. Tym, co ja cenię najbardziej w serwisie, jest oczywiście analiza raportów okresowych. Krótko po tym, jak spółka opublikuje raport, w serwisie pojawia się jego analiza. Dzięki temu uzyskuję nowsze, szersze spojrzenie na sytuację finansową, sytuację fundamentalną spółki, więc jest to u mnie pozycja obowiązkowa przy jakichś zakupach długoterminowych. Dostęp do tych analiz otrzymujecie w ramach abonamentu premium. Abonament premium to jest rzecz, która z pewnością jest warta swojej ceny, zawiera szereg korzyści i pozwala Wam w pełniejszym stopniu uzyskać dostęp do serwisu. No i oczywiście te funkcjonalności moim zdaniem zwracają się później w wynikach inwestycyjnych. Najciekawsza rzecz jest taka, że korzystając z kodu humanista jesteście w stanie uzyskać dziesięć procent zniżki na swój pierwszy abonament, czyli dokładnie tak jak brzmi mój login. Wpisujecie w to pole hasło humanista i ono obniża Wam wasz koszt pierwszego abonamentu o dziesięć procent. Uważam, że warta, uważam, że jest to rzecz warta korzystania, warta przetestowania. No, najlepszym faktem jest właśnie mój staż w serwisie i potwierdzający, że, że to jest ciekawa, dobra propozycja. Zaczynamy od spółki eleven bit studios, spółki, którą posiadam prywatnie, kupioną w zasadzie z rekomendacji mojej małżonki, która o ile zazwyczaj nie angażuje się w proces inwestycyjny, zostawia to w całości mi, o tyle tym razem powiedziała: kupmy eleven bita, bo uważam, że, że warto, tak? Nie wnikałem w przesłanki, mówię: dobra, zrobimy sobie eksperyment i tego eleven bita faktycznie kupiliśmy. Natomiast jeśli chodzi o samą warstwę techniczną, I widzimy, że no na razie jeszcze nic nie zwiastuje tutaj jakiegoś powrotu spektakularnych nowych poziomów, mimo że do rekordów wcale dużo nie brakuje. Natomiast widzimy, że no, kluczowym, obowiązującym technicznym poziomem jest przede wszystkim to wsparcie w okolicy czterystu sześćdziesięciu złotych ustanowione i, i potwierdzone pod koniec zeszłego roku. Do pewnego momentu bardzo dużą rolę miał poziom pięciuset złotych, natomiast widzimy, że poziom pięciuset złotych się zdezaktualizował, to znaczy piękne, charakterystyczne i, i bardzo przewidywalne wybicie miało miejsce na początku tego roku. Natomiast później kurs, no już możemy to też przybliżyć, przechodził przez ten poziom pięciuset złotych kilkukrotnie, bez większych trudności i w zasadzie na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że poziom pięciuset złotych nie jest jakimś szczególnie wyrazistym poziomem technicznym. Zamiast tego raczej to czterysta sześćdziesiąt nam wyrasta, wyrasta od spodu. Od góry nie mamy tutaj, wydaje mi się, jakiegoś szczególnego technicznego oporu. No oczywiście widzimy już gołym okiem, że te wierzchołki układają nam się w pewną taką zwartą, zwartą grupę, że można je opisać jakąś linią, natomiast ja nie, bo nie lubię linii skośnych. One są na tyle subiektywne, na tyle zależą od tego, czy my używamy wykresu liniowego, czy logarytmicznego, czy skorygowanego o luki dywidendowe, czy nieskorygowanego, że te linie są bardzo zawodne, one się bardzo rozmywają. Natomiast no, w tym momencie ewidentnie ta tendencja spadkowa w wierzchołkach jest. Więc yy, będę tutaj konsekwentny, nie posłużę się tą linią skośną, nie zrobię na jej podstawie jakiejś mm, technicznej bariery, aczkolwiek wiem, że też wielu inwestorów będzie na to patrzyło. Zostawmy tylko to w takim punkcie, że mamy czterysta sześćdziesiąt złotych jako wsparcie. Obecnie jesteśmy troszeczkę wyżej na poziomie czterystu osiemdziesięciu złotych i de facto czekamy, tak? Czekamy na, na nadanie kierunku. No mamy, mamy tutaj pięćset osiemdziesiąt jako techniczny opór, ewentualnie sześćset dwadzieścia, gdybyśmy faktycznie chcieli wyżej wyjść, natomiast myślę, że w pierwszej kolejności grane będzie to pięćset osiemdziesiąt, więc jest ten zakres cenowy dosyć jasny, dosyć klarownie wytyczony w tym roku. On nie jest szczególnie szeroki, jest widoczny i w zasadzie myślę, że czekamy na nadanie kierunku, na to, w którą stronę kurs wyjdzie. No jeżeli zbliży się do czterystu sześćdziesięciu i tutaj nie będzie jakiejś wyraźnej obrony tego poziomu, jeżeli nie będzie w stanie przez dłuższy czas od tego poziomu odjechać, z pewnością inwestorzy zaczną się niepokoić. No i słusznie, no bo, bo niebronione wsparcia mają tendencję do, do pękania.
Kolejna spółka Action. Tutaj widzimy też ładny ruch wzrostowy jeszcze z dwudziestego roku. W dwudziestym pierwszym spółka z okolic dwóch złotych wjechała nam ostatnio na trzynaście, prawie czternaście, więc piękna, piękna tendencja wzrostowa. Natomiast ta tendencja wzrostowa no na razie przerwana, na razie zatrzymana. Do pewnego momentu działał nam poziom dziesięć złotych. Tak jak wcześniej przy eleven bicie było to pięćset złotych, ta okrągła wartość, tak tutaj mieliśmy tych złotych dziesięć. To był poziom, który no, można powiedzieć w przybliżeniu, że tam na początku marca nam zatrzymał wzrosty, natomiast bardziej on tutaj miał znaczenie pod koniec czerwca, na początku lipca, ale widzimy też, że ten poziom został, został naruszony. Co prawda wyciągnięty, natomiast już troszeczkę naruszony. Kurs obecnie jest lekko powyżej tego poziomu, więc w przypadku wykresu, który obserwujemy, w przypadku spółki Action, tak naprawdę wymowa jest dwojaka. No widzimy ten ruch spadkowy. On się troszeczkę niby zatrzymał na poziomie dziesięciu złotych, ale jeszcze nie jest to potwierdzone. Myślę, że w najbliższych dniach będziemy mogli obserwować, czy tutaj coś się zadzieje, czy, czy jednak nie. Tam ta okolica dziesięć pięćdziesiąt być może, być może jeszcze przez parę dni będzie się utrzymywała. No w szerokim ujęciu jest ruch wzrostowy, jest korekta, więc obserwowałbym poziom dziesięć złotych, krótko mówiąc, tak? Czy ten poziom będzie w stanie się bronić, czy też nie. Po stronie wzrostowej no niby są jakieś tam techniczne opory, na razie ich bardzo nie widać, one nie są bardzo mocne. Myślę, że dopiero trzynaście złotych tutaj będzie stanowiło potencjalną barierę dla, dla wzrostu notowań, więc jest trochę luzu, jest trochę przestrzeni, w której można rosnąć. Także z, z trendowego, szerokiego punktu widzenia no jeszcze nie ma wielkich powodów do obaw. Natomiast ta korekta już sięga około trzydziestu procent, więc też zrealizowała się duża część, myślę, takiego korekcyjnego impetu spadkowego, no ale też nie widać bardzo powodów do tego, żeby kurs miał ochotę rosnąć, więc czekamy, obserwujemy poziom dziesięciu złotych. Dobrze zachowuje się Alior. Alior tutaj ładnie nam odbija. Pamiętamy już rok dwudziesty, o bankach to było mówione wielokrotnie. W tym momencie też obserwujemy odpowiednie zawirowania z inflacją, z potencjalnymi oczekiwaniami do stóp procentowych, z kredytami frankowymi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Alior w tym momencie widzimy tutaj dane na, na piątek, na ostatnią sesję piątkową, wyrównywał te maksima. Dzisiaj w poniedziałek już te maksima przebił i jest wyżej, więc Alior potwierdza swoją siłę, pokazuje się z dobrej strony. No i tak naprawdę jesteśmy w trakcie trwającego impulsu wzrostowego, więc mamy trend wzrostowy, mamy rozwijający się impuls wzrostowy, mamy tą korektę już w pełni domkniętą, w pełni zakończoną. No można poszukać jeszcze jakichś technicznych oporów, natomiast mm, Jest to takie odwoływanie się do poziomów sprzed półtora roku. Te poziomy no, istnieją, można je zarysować. Myślę, że w tym momencie, jak narysujemy po tym wierzchołku i po tym dołku, to ta okolica trzydziestu ośmiu sześćdziesiąt powiedzmy wyrastałaby nam na taki techniczny opór. Natomiast no, ja nie szczególnie lubię aż tak bardzo się cofać w przeszłość, więc przyjmijmy, że Alior rysuje nowy swój trend wzrostowy. Na razie po stronie wzrostowej nie ma żadnych ograniczeń, jest w trakcie impulsu, pokonał szczyt, więc yy, można powiedzieć bardzo dobrze, czekamy na rozwój zdarzeń. Kolejną spółką, która różni się pomiędzy tym, co jest już dzisiaj na sesji, a pomiędzy tym, co widzimy na wykresie, jest Bowim, ponieważ Bowim dzisiaj rośnie o dziesięć procent, wyrównując w zasadzie maksima z połowy lipca. Tego nie widzimy jeszcze na wykresie, no bo ja mam zaciągnięte dane, dane piątkowe. W każdym razie Bowim pokazał dobre wyniki finansowe i jest już gdzieś tam lokalnie cień wychodził powyżej, natomiast no, z tego co patrzyłem na obecnym etapie sesji, gdzieś tam w okolicy dwanaście sześćdziesiąt te notowania się znajdują. Więc też troszeczkę idąc tą retoryką Aliora i tą, tą analizą, czyli mamy ruch wzrostowy, mamy nowy ruch wzrostowy, nie cofając się do tego, co było w przeszłości, widzimy, że w przeszłości no, bywało różnie, bywały lata wzrostowe, spadkowe, natomiast ostatnio bardzo piękny trend, trend wzrostowy. No oczywiście wiemy, że tutaj ceny stali dyktują nam warunki, dyktują nam również wyniki finansowe tejże spółki. W każdym razie od strony technicznej ruch wzrostowy jest, trend wzrostowy jest, są wyrównane ostatnie trendowe maksima, więc prawdopodobnie też kolejne sesje mają szansę na, na kontynuację zwyżek. Są również pewne techniczne, techniczne poziomy. Znowuż nieprzypadkowo, myślę, okrągły poziom dziesięć złotych zatrzymał nam spadki, więc te okrągłe wartości, wcześniej zresztą pięć złotych też, też się dosyć mocno zaznaczyło nam na wykresie, więc te okrągłe poziomy no, przyciągają oko inwestorów. Tak było wcześniej, tak było w przeszłości, tak też jest i dzisiaj, więc myślę, że Bowim jako kolejna spółka dzisiaj rysuje nam dobrą, wzrostową, trendową historię. No, po przeciwnej stronie mamy, mamy grupę Azoty. Tutaj no, nie ma już tak ładnej tej historii wzrostowej. Były wzrosty na przestrzeni zeszłego roku i obecnego roku. Ten rok również gdzieś tam ładnie się zaakcentował wzrostowo, natomiast ta korekta nie dość, że jest rozciągnięta w czasie i ona trwa już dosyć długo, ona trwa od początku maja do początku sierpnia.
Czyli to już jest, to już jest trzy miesiące, dosyć długi czas. Po drugie, jej głębokość również jest znaczna. Jeszcze nie przebiliśmy mm, jakichś niepokojących wsparć. No było pewne wsparcie techniczne w tym rejonie, w rejonie trzydziestu dwóch złotych. To wsparcie zostało pokonane. Faktycznie to pierwsze takie ostrzegawczy poziom, można by było powiedzieć. Natomiast w tym momencie jesteśmy, jesteśmy już niżej. Myślę, że gdzieś tam jakieś wsparcia słabsze, bo słabsze, ale można by było pociągnąć w rejonie złotych dwudziestu dziewięciu. Więc widać ewidentnie, że grupa Azoty zachowuje się słabiej, zachowuje się już nie tak super wzrostowo. Pierwszy poziom ostrzegawczy został przełamany, w tym momencie drugi poziom ostrzegawczy, dla mnie przynajmniej jako posiadacza akcji. Myślę, że ja bym w ogóle, gdybym wcześniej go analizował, grupę Azoty i gdybym posiadał tą, tę, tą, tą spółkę w ujęciu trendowym, prawdopodobnie reagowałbym w okolicy trzydziestu dwóch złotych. W tym momencie poziom dwudziestu dziewięciu no też jest jakąś barierą, natomiast jest to już głębsza bariera. Widzimy, że jeżeli ktoś przetrzymał zjazd z trzydziestu ośmiu na dwadzieścia dziewięć, prawda, czyli, czyli zjazd o, o dwadzieścia pięć procent, no to już to musi być mocny zawodnik, więc, więc myślę, że to dwadzieścia dziewięć też jest takim, dla mnie by było na pewno takim ostatecznym progiem bólu. Ja raczej w oparciu o zagrania techniczne nie dopuszczam do tego, żeby moje spółki traciły aż tak dużo, tak, żeby aż tak bardzo cofały się od szczytu. Chyba że oczywiście no to ta wymowa techniczna układa się trochę inaczej, ale w przypadku grupy Azoty tak nie jest. Czyli grupa Azoty słabo, korekta głęboka, korekta długa. Można się zacząć zastanawiać, czy to jeszcze korekta, czy to już jest ruch spadkowy. Zobaczymy, myślę, w jakiejś przyszłości. Mennica Skarbowa, spółka z New Connect, nie myli, nie mylić z Mennicą Polską, bo to są dwa różne podmioty. Można, można tutaj się czasami zgubić. Widzimy, że akurat Mennica Skarbowa bardzo, nie chcę powiedzieć neutralnie, bardzo nudno. Natomiast no tak to, tak to wygląda, prawda? Oczywiście po roku dwa tysiące dwudziestym, który był naprawdę spektakularny, myślę, że nawet dziewiętnasty był bardzo dobry. Z rejonów pięć złotych spółka poszybowała szczytowo na dwieście złotych, czyli rok dziewiętnasty, rok dwudziesty naprawdę fenomenalne. Natomiast od tamtego czasu kurs się w zasadzie zatrzymał, oscyluje sobie w okolicy stu złotych, natomiast też trudno jest powiedzieć, żeby to sto złotych było szczególnie mocnym technicznym wsparciem, ponieważ widzimy, że zdarzały się nawet nie krótkie okresy, kiedy te notowania poniżej stu złotych się znajdowały. Więc okej, mamy to sto złotych jako, Nie powiem nawet oś wahań, no bo osią wahań byłoby, myślę, sto dziesięć, gdybyśmy próbowali w ten sposób to przeanalizować. W każdym razie kurs zmniejsza swoje wahania. Trudno jest też powiedzieć, żeby tu się budowało jakieś napięcie pod wybicie. Ono się może budować na spółkach, które robią jakieś ruchy faktycznie wzrostowe czy spadkowe. Tak? Jeżeli coś idzie tak bardzo bokiem, no to prawdopodobnie nie zakładam tutaj jakiegoś rychłego wybicia. Tak? Analiza jest relatywnie prosta. Jak pójdzie w górę, zakładamy ruch w górę, jak pójdzie w dół, zakładamy ruch w dół. Natomiast również prawdopodobne jest to, że kolejne trzy miesiące będziemy czekali na ruchu bocznym i nic się nie wydarzy. Odlewnie, kolejna historia wzrostowa, kolejna historia pokonywania ostatniego wierzchołka. Tutaj ta płynność nie jest aż tak duża na walorze. Widzimy to po przebiegu notowań, natomiast no, tendencja jest cały czas wzrostowa. Zwłaszcza rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, wcześniej w dwudziestym no też się działo, ale już bardziej mieszane były te nastroje, natomiast dwudziesty pierwszy tak umiarkowanie wzrostowo, no umiarkowanie jak na ostatnie warunki, czyli z okolic pięciu złotych na sześć pięćdziesiąt to nie są małe wzrosty, ale, ale wiemy też, że w bieżącym roku jest dużo spółek, które wzrosły znacznie bardziej. Czyli tutaj mamy odlewnie, które rosną całkiem przyjemnie, w miarę czytelnymi, w miarę takimi zwartymi ruchami cenowymi. Obecnie pokonaliśmy wierzchołek, idziemy wyżej. Oczywiście taka sama logika jak przy spółce Alior, jak przy spółce Bowim, czyli generalnie pokonujemy szczyt. Jest nieźle, obserwujemy wsparcia, tutaj też te wsparcia są dosyć czytelne, pięć osiemdziesiąt nam tutaj ładnie się uformowało jako taki istotny techniczny poziom, być może sześć czterdzieści jako pokonany wierzchołek też za jakiś czas będzie nam służyło jako techniczne wsparcie. Spółka People, People Can Fly Group, czyli znowuż mamy producentów gier, no i taka średnio, średnio udana historia sukcesu, jeśli chodzi o wykres. Natomiast z drugiej strony pamiętamy, że wiatr dla producentów gier ostatnio też niekoniecznie wieje w plecy. Oczywiście wszystkiemu przysłużył się C D Projekt, no już nie będziemy tego tematu bardzo mocno grillowali. Widzimy opór techniczny w okolicy osiemdziesięciu dwóch, bardzo wyraźny, bardzo mocny. Jeśli kiedyś przyjdzie do testowania, to z pewnością rynek będzie go widział. Natomiast obecnie tym technicznym oporem jest poziom sześćdziesięciu dwóch, myślę, złotych, czyli poziom, który ogranicza nam obecne wahania cenowe. W zasadzie od maja były tam jakieś pojedyncze próby przełamania, ale bardzo szybko zanegowane. Jedna sesja plus jedenaście, druga sesja minus jedenaście i wszystko się wyzerowało. Czyli, czyli na People Can Fly ewidentnie widzimy zejście na niższą półkę na niższą półkę cenową. Tutaj te wahania od dołu, no troszeczkę trudniej jest już złapać pojedynczym poziomem, ponieważ jest to zakres między pięćdziesiąt sześć a pięćdziesiąt osiem. No przyjmijmy to pięćdziesiąt osiem, ponieważ ostatnio notowania ten właśnie poziom honorują, aczkolwiek no, nie jest to super mocne wsparcie i mamy generalnie bardzo prostą również analizę, czyli wyjdzie dołem, pewnie pójdzie w dół, wyjdzie w górą, prawdopodobnie będziemy grali w górę. Tak? To nie jest jakoś super skomplikowana, super złożona analiza, natomiast no, takiej analizy też nie trzeba robić. Uważam, że bardzo wielu inwestorów właśnie czeka na nadanie kierunku. Tak? Obserwuje sobie, niektórzy kupią być może w oczekiwaniu na jakieś wyniki, w oczekiwaniu na jakieś fundamenty i jeżeli będzie potwierdzony ruch w górę, zaczną się przyłączać kolejni inwestorzy, zaczniemy szukać kolejnych technicznych oporów. Na razie jeszcze troszeczkę na to za wcześnie, czekamy, żeby w ogóle coś się wybiło. Przedostatnia spółka P P E S. Tutaj też mniej wzrostowa historia, w zasadzie spółka, na którą nie zwróciłbym uwagi w oparciu o techniczne kryteria. Mamy tu jakieś zgranie się technicznych wsparć, bardziej lub mniej można to zgranie określić, ponieważ zakres jest dosyć szeroki, myślę pomiędzy złoty dwadzieścia pięć a złoty trzydzieści jest taki obszar, w którym notowania wcześniej dwukrotnie zawracały. Miało to miejsce na wiosnę zeszłego roku i na jesieni zeszłego roku. Tym razem również tutaj zeszliśmy, więc no, wolelibyśmy pokonywać opory niż, niż powracać do wsparć. Widać, że ta spółka nie ma super historii wzrostowej, nie ma super trendu wzrostowego, wręcz przeciwnie, jest to raczej ruch boczny, bardzo głębokie korekty, korekty, które potrafią nam zerować sto procent poprzedniego ruchu wzrostowego. No i w tym momencie wahamy się na granicy ilo dwuletnich maksimów, przepraszam, dwuletnich minimów. Jeżeli zejdziemy poniżej poziomu złoty piętnaście, będziemy na poziomach najniższych od czterech czy, czy pięciu lat. Czyli no bez rewelacji generalnie ostatnia nadzieja dla wielu inwestorów to jest właśnie to, czy w tym obszarze kurs zmieni kierunek. Jeżeli zmieni, no to jeszcze jesteśmy troszeczkę na, na wodzie. Jeżeli nie, no to niestety, niestety pod wodą, także mało atrakcyjna technicznie moim zdaniem oczywiście spółka. Ostatni walor Toya, niedawno było o niej dosyć głośno, tak dosyć często się pojawiała jako spółka, która ma zdrowe fundamenty, która fajnie może rosnąć, tam się trochę akcjonariat wyczyścił, jakieś dywidendy się zaczęły, zaczęły przewijać, jeszcze może nie jakieś super regularne, ta historia dywidendowa też skomplikowana, no ale, ale o tej spółce troszeczkę się mówiło.
W tym momencie już mam wrażenie, mówi się troszeczkę mniej. No zobaczmy, tak? Dopóki rosło, dopóki ta tendencja wzrostowa była zachowana, wszystko było bardzo spoko, bardzo fajnie, tak? Czyli generalnie szło jak pod kreskę z okolic sześciu złotych na początku tego roku, po okolice dziewięciu złotych jeszcze w połowie czerwca. Tym razem jesteśmy już niżej. Czy to jest korekta? Na razie tak, na razie tylko korekta. Natomiast widzimy też, że ten impet troszeczkę wyhamował, troszeczkę te notowania przedłużają tą korektę. Od szczytu mija nam już półtora miesiąca, więc też dosyć długi czas. Jeszcze nie widać, żeby kurs miał się zrywać do, do wzrostów. Nie wygląda to źle, krótko mówiąc, ale zaczyna też budzić pewne, pewne znaki, znaki ostrzegawcze i pewne obawy. Gdybym miał tutaj szukać jakichś technicznych wsparć, no nie ma ich też super dużo, one nie są szczególnie wyraźne. Trudno jest coś ewidentnego, coś, na co wszyscy byśmy patrzyli, narysować. No jest to wsparcie na poziomie siedem osiemdziesiąt z ostatnich miesięcy, tak to nazwijmy. I tutaj widać, że już raz kurs w ciągu sesji na ten poziom zawędrował. Ten poziom został póki co obroniony, ale myślę, że właśnie na ten poziom bym patrzył. No są jakieś wierzchołki jeszcze wcześniej z, z roku poprzedniego, z roku dwa tysiące dwudziestego, natomiast one zostały już tutaj zatarte tymi notowaniami i wydaje mi się, że straciły swoją aktualność, straciły swoją moc, tak, taką zdolność do przyciąga-, przyciągania uwagi inwestorów, którzy by w okolicy wsparć kupowali. Raczej poziom siedem osiemdziesiąt bym, bym tutaj obserwował, no i ewidentnie do tego poziomu się zbliżamy. Troszeczkę ostatnio te sesje wzrostowe, tam jakieś pięć procent prawie, prawie wzrostów było, bodajże w czwartek, natomiast no jeszcze to nie jest sesja, czy to nie jest układ sesji, który by zmieniał nam cały ten ruch spadkowy. Wcześniej też były takie podbicia wzrostowe, ale, ale na razie nic się nie zmienia, cały czas jesteśmy relatywnie bliżej siedem osiemdziesiąt niż, niż tych poziomów w okolicy tam dziewięciu, dziewięć dwadzieścia, gdzie można by było szukać kolejnych szczytów, kolejnych ataków na nowe maksima. Więc krótko podsumowując to nagranie, te spółki, które dzisiaj przeanalizowaliśmy, wydaje mi się, że jest to mieszanka. Ewidentnie wybijały się spółki, które, które robią nowe maksima. Tak? Zobaczmy Action bardzo ładnie, ostatnio maksima, Bowim również bardzo dobrze. Co tu jeszcze mieliśmy? Odlewnie, fajnie, ale też były spółki o bardzo słabej bądź mieszanej wymowie technicznej, tak? No, Mennica Skarbowa totalnie trudna do analizy, trudna do określenia kierunku, w którym to pójdzie, więc jak nic nie wiadomo, to w zasadzie lepiej się tym walorem moim zdaniem nie interesować, tak? Przynajmniej ja bym się nie zainteresował, bo to jest rzut monetą. Co my tu mamy? People Can Fly, no można się naczaić na to wybicie, ale, ale to też jest kwestia tego, czy ono przyjdzie, czy ono nie przyjdzie. Tutaj nie mamy wsparcia trendu wzrostowego, trudno jest zakładać kontynuację akurat, akurat wzrostową. eleven bit też od roku w zasadzie w ruchu bocznym pomiędzy czterysta sześćdziesiąt a pięćset osiemdziesiąt. Na razie nie zdradza oznak kierunku, w którym by się kurs miał udać, aczkolwiek widzimy, że no, zbliża się do tego dolnego ograniczenia. Azoty tak mieszane, powiedzmy, mieszana wymowa, P P S z racji płynności, ja bym tutaj w ten, w ten walor nie, zare-, nie zaryzykował zainwestowania, ponieważ nie gwarantuje to możliwości płynnego wyjścia z pozycji, gdyby coś się zadziało. No i ta Toya, która jeszcze wygląda nieźle, ale też być może jakaś niepokojąca korekta będzie nam się rozwijała. Czyli taka mieszana bardzo wymowa. Trudno i myślę jednoznaczny wniosek wyciągnąć co do tego, co tam się dzieje na, na rynku na podstawie akurat tego zestawu spółek. No, to, co, to, co moją uwagę przyciąga, to są właśnie te mm, walory, które podnoszą swoje maksima. Tak? One sugerują, że w ich wypadku akurat korekta się zakończyła i mamy kontynuację wzrostu, więc takich walorów należy się moim zdaniem trzymać. Ja raczej nie szukam i nie skupiam się na, nie chcę tutaj nikogo urazić, ale takich próbach reanimacji truposzy czy, czy spółek, które są gdzieś tam na marginesie i że a nuż nagle coś pojedzie, nie wiem, z czterdziestu złotych groszy na sześćdziesiąt groszy, tak? Na niedużej płynności. To nie jest mój obszar zainteresowań, więc no tak po prostu, tak po prostu inwestuję. Dziękuję Wam serdecznie, cieszę się, że dotrwaliście do tego momentu. Słyszymy się jak zwykle za tydzień. Oczywiście, jeżeli macie propozycje jakichś spółek, wrzućcie je w komentarz, wtedy jest duża szansa na to, że one się znajdą w przyszłotygodniowym zestawieniu. No i zobaczymy, zobaczymy, tak? Ja obserwuję przede wszystkim producentów gier nie jako spółki, które bym tam intensywnie posiadał czy chciał posiadać, ale jako hossę, która nam zgasła do pewne, w pewnym momencie. Obserwuję po prostu, czy to się odrodzi, czy tutaj się pojawi jakiś nowy wiatr w żaglach, czy jednak nie, czy jednak będziemy skazani na kontynuację takich dosyć nerwowych ruchów bocznych. Tu mam jakiś C D Projekt, który też de facto no, trochę odreagował, ale, ale nie pokonał skutecznie dwustu złotych. Teraz się znowu osuwa w okolice stu osiemdziesięciu, stu siedemdziesięciu, więc też tak no niby odbicie, ale, ale, ale nie do końca, więc obserwujemy, tak? Jest na rynku naprawdę mnóstwo spółek, które fajnie sobie radzą, więc myślę, że tam należy koncentrować swoje zainteresowanie. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia kolejnym razem i cześć.